Witajcie, tutaj mam rękawice z Lidla na motocykl. To jest w rozmiarze dziewięć, ale zanim zaczną się przymiarki, to będzie mierzenie. To jest zwykły metr. Proszę bardzo. Trzeba mierzyć tutaj, bez rozdziabiania palcy. Wychodzi dwadzieścia jeden centymetrów. Ewentualnie można pokusić się, żeby troszeczkę głębiej tam. dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Dobra. Dla tych, co nie mają metra, to tutaj proszę bardzo zbliżony wynik dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden i pół. I teraz tak, to są dziewiątki z trzech dostępnych rozmiarów, bo jest ósemka, dziewiątka i dziesiątka. Przymierzałem, dziesiątki są zdecydowanie za duże. Natomiast dziewiąteczka tutaj ładnie pasuje, nic się nie opina na ręku. Tutaj ładnie kości przylegają. Regulacja w tym miejscu. Można rękaw sobie schować. Podobno też wodoodporne. Zobaczmy, jak tam wygoda przy zakładaniu na drugą rękę. To jest też wycieraczka. Nie wiem, czy się sprawdzi, bo jeszcze nie miałem okazji, ale jak widać, przyzwoite rękawice za siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.